Tekst Kacpra Kity. Powrót króla. Czas na Netanyahu 6:0. Do pięciu razy sztuka. Po czterech latach politycznego kryzysu i braku stabilnej większości narodowo-religijny blok Benjamina Netanyahu zdobył 65 mandatów w Knesecie na 120. Bibi już po raz szósty zostanie premierem. Sensacyjnie wysoki wynik uzyskali religijni nacjonaliści, a ministrem odpowiedzialnym za policję prawdopodobnie zostanie ekstremista wzywający do deportowania wszystkich nielojalnych Arabów, w tym niektórych posłów. Skąd ten widowiskowy powrót po zaledwie kilkunastu miesiącach w opozycji? Jak zredefiniować państwo w trzydzieści lat? Benjamin Netanyahu po raz kolejny zapisze się w historii. 26 lat temu został najmłodszym premierem w historii Izraela, kilka lat temu najdłużej urzędującym. Teraz jako pierwszy dokona drugiego powrotu, zostając szefem rządu po raz trzeci, łącznie na szóstą kadencję. Prawdopodobnie jednak jego największym sukcesem jest to, że trwale przekierował Izrael z drogi zgody na rozwiązanie dwóch państw na ścieżkę państwa narodowo-religijnego. Polityka albibiego przetrwała jego chwilowe przejście do opozycji. Szanse na powstanie niepodległej Palestyny są dziś żadne, a Izrael oficjalnie jest państwem narodu żydowskiego. Gdy w 1992 roku Bibi zostawał liderem Likudu, jest nim nadal, z przerwą w latach 1999-2005 i szefem opozycji, sytuacja była zupełnie inna. Porozumienia z Oslo, powstanie autonomii palestyńskiej, nagrody Nobla dla rabina, Peresa i Arafata oraz nawiązanie stosunków dyplomatycznych z Izraelem przez sąsiednią Jordanię wpisywały się w klimat końca liberalnego historii początku lat 90. Palestyna miała być kwestią nie czy, ale kiedy. Najpierw doszło jednak do masowych demonstracji przeciwko przegłosowanych jednym głosem drugich porozumieniach z Oslo. Spirala protestów i przemocy doprowadziła do zamordowania premiera i chaka rabina przez żydowskiego nacjonalistę. Za zamach wdowa po rabinie winiła Netanyahu jako lidera opozycji biorącego udział w demonstracjach, na których rabin był nazywany zdrajcą. Porównywany do hitlerowców, etc. Wkrótce potem Netanyahu został pierwszy raz premierem. W przedwyborczej debacie oskarżając następcę rabina, Szymona Peresa, że ten chce oddać Jerozolimę Arabom. Pokojowe nagrody Nobla dla rabina i Peresa nie wystarczyły. Przez kolejne 30 lat Netanyahu i inni politycy prawicy przesunęli izraelską scenę polityczną drastycznie na prawo, utożsamiając w oczach znacznej części opinii publicznej brak zgody na Palestynę, pojęcie prawicy i żydowski patriotyzm. Nawet Jair Lepid deklarował się podczas jednej z kolejnych kampanii jako człowiek prawicy, choć przecież to lewica zbudowała Izrael i rządziła nim pierwsze 29 lat. Netanyahu zbudował sojusz prawicy głównego nurtu, nacjonalistów i religijnych ortodoksów. W 1992 roku żydowska lewica i Arabowie mieli razem minimalną większość, wspomniane 61 na 120. Pozwoliło to stworzyć Autonomię Palestyńską i przekazać jej kontrolę nad częścią zdobytych przez Izrael terytoriów. We wtorkowych wyborach żydowska lewica zdobyła ledwie cztery mandaty, aż 14 razy mniej niż trzy dekady temu. Partia pracy ledwie przekroczyła próg, a druga siła lewicy Merec, Łyge, znalazła się po 30 latach poza parlamentem. Partie arabskie zdobyły 10 mandatów, a więc wzmocniły się od 1992 roku, ale zniknęli ich polityczni partnerzy. Nie ma więc żadnych szans na stworzenie niepodległej Palestyny w przewidywalnej przyszłości. We wtorkowych wyborach kolejne miejsca zajęły prawica, liberalne centrum, religijni nacjonaliści, centroprawica, dwie partie ortodoksów religijnych, świeccy nacjonaliści. Partie kontestujące status quo znajdziemy najwyżej na ósmym miejscu z poparciem 4,15%. Narodowa prawica w Izraelu przez te 30 lat w znacznej mierze wygrała politycznie, ale poniekąd również kulturowo, krok po kroku narzucając swój język i paradygmat przeciwnikom. Francuski biograf Netanyahu profesor Jean-Pierre Filiu nazwał byłego przyszłego premiera nowym założycielem Izraela, refondateur, jak w angielskim rebuild, zbudować na nowo. Netanyahu definiuje Izrael na nowo, przebudowując dziedzictwo Dawida Ben Guriona. Tak jak w pobliskiej Turcji Recep Tayyip Erdogan zdefiniował na nowo Turcję, przebudowując dziedzictwo Mustafy Kemala Ataturka. Oczywiście są między nimi duże różnice, jak choćby ta, że dla Izraelczyka najważniejszy jest naród, a religijni Żydzi są jedynie jego sojusznikami dla Turka na odwrót. Ostatecznym źródłem dla Netanjahu jest syjonizm rewizjonistyczny Zeewa, Władimira Żabotyńskiego. I on i Żabotyński są przy tym osobiście indywidualistami. W przypadku obecnego szefa likudu oznacza to również spory indyferentyzm na kwestie cywilizacyjne, choć w tej sprawie będą zapewne naciskać na niego nowi sojusznicy. Ostatnie trzy dekady w Izraelu to przemiana polityczna, ale również społeczna i demograficzna. Wspomniani religijni ortodoksi są szczególnie ważni, ponieważ odpowiadają za znakomite wskaźniki demograficzne. Na jedną kobietę wciąż przypada u nich około 6,5 żywego dziecka narodzonego. W 1990 roku ortodoksi stanowili 5% ludności Izraela. W 2020 roku już 12%. Za kolejne 30-40 lat, według różnych szacunków, może być ich już 30%. Kolejna niesamowita statystyka. Jeszcze w 2000 roku wydawało się jasne, że odsetek muzułmanów na terenie Izraela będzie stale rósł. Współczynnik dzietności dla muzułmanów wynosił 4,74, dla Żydów 2,66. Po 20 latach, między innymi dzięki intensywnej pracy, ortodoksów Żydzi po raz pierwszy w dziejach Izraela przeskoczyli muzułmanów. Dane za 2021 rok. To już współczynnik dzietności 3,13 setnych dla Żydów i 3,1 setna dla muzułmanów. Klęska projektu a ideologicznego państwa przedsiębiorstwa. Netanjahu do swoich koalicji wciągał przez lata różne partie żydowskie, najchętniej trzymając w rządzie przynajmniej jedno ugrupowanie na lewo od siebie. Przez wiele lat jednym z jego najczęstszych partnerów był Awigdor Lieberman, barczysty rosyjskojęzyczny Żyd urodzony w Kiszyniowie. Liberman kiedyś był prawą ręką Netanyahu w Likudzie, a potem założył własną partię Nasz Dom Izrael, reprezentującą głównie Żydów z dawnego ZSRR. Gdy Liberman wchodził pierwszy raz do rządu Netanyahu, media alarmowały. Oto ministrem został radykał, który dopiero co żądał w parlamencie kary śmierci dla niektórych arabskich posłów. Bibi tłumaczył się prezydentowi Francji Sarkozyjemu, że Lieberman osobiście jest sympatycznym człowiekiem, na co ten odpowiedział, że Jean-Marie L Pen też osobiście jest sympatyczny. Liberman kilkukrotnie odchodził z rządu, by prędzej czy później wracać po wynegocjowaniu dla siebie wystarczającej liczby stołków. Kryzys z jesieni 2018 roku miał być kolejnym takim chwilowym przestojem. Liberman znów odszedł, co doprowadziło do przyspieszonych wyborów na kilka miesięcy przed planowanym terminem. Wiosną 2019 roku i znów powierzyli większość koalicji Netanyahu. Okazało się jednak, że tym razem Liberman naprawdę nie chce wrócić, widząc stopniową utratę poparcia dla swojej partii. Były minister obrony i spraw zagranicznych postanowił wynaleźć się na nowo, podkreślając świecki element swojej tożsamości i żądając ograniczenia państwowego wsparcia dla ortodoksów. Liberman liczył na stworzenie centrowej koalicji wspólnie z Netanyahu i emerytowanym generałem Benim Gancem. Bez ortodoksów z jednej oraz arabów i lewicy z drugiej strony był na tyle zdeterminowany, że doprowadził do pierwszych w historii Izraela wyborów następujących kilka miesięcy po poprzednich, bez sformowania jakiegokolwiek rządu. Netanyahu był jednak zdeterminowany, by władzę utrzymać na własnych warunkach i trzymać się swoich perspektywicznych demograficznie sojuszników próbował wszelkich sposobów, między innymi wciągając Ganca w oszukańczy układ, obiecał mu zamianę premierostwa po półtora roku. Czym zapewnił sobie większość na ten okres, czy flirtując z partią religijnych Arabów, zablokowali to jego nacjonalistyczni sojusznicy, o których więcej niżej. Po długich perypetiach odsunięcie Bibiego udało się dopiero wskutek niezwykle ekscentrycznego porozumienia wszystkich parlamentarnych ugrupowań centrowych i lewicowych, rzeczonymi religijnymi Arabami oraz aż trzema partiami prawicowymi, w tym dwoma nacjonalistycznymi, świeckim Libermanem i religijnym Naftalim Bennettem, który w nagrodę został premierem. Taka koalicja miała minimalną większość, 61 mandatów na 120. Nowy rząd miał być technokratycznym porozumieniem odsuwającym na bok spory etniczne i religijne. Zajmować się budownictwem, służbą zdrowia, infrastrukturą, neutralnymi kwestiami materialnymi i dobrobytem obywateli. Na twarz takiego projektu pasował sam premier Bennett jako przedsiębiorca, który dorobił się milionów dolarów w branży informatycznej, a teraz miał być sprawnym menedżerem firmy Izrael. Symboliczne było też bezprecedensowe wejście do rządu partii arabskiej, która jednocześnie nie stawiała w zamian warunków dotyczących przyszłości Palestyny. Ci Arabowie chcieli pragmatycznie skupić się na podnoszeniu w miarę możliwości materialnych warunków życia Palestyńczyków w Izraelu, zwłaszcza tych mających izraelskie obywatelstwo. Zwróćmy uwagę, że na tym etapie nie było już, jak w latach 90., wyboru między dwoma pozytywnymi wizjami politycznymi Izrael narodowo-religijny lub Izrael świecko-inkluzywny, akceptujący Palestynę. Ta druga droga stała się niemożliwa, więc na placu boju pozostała alternatywa Izrael narodowo-religijny lub Izrael technokratyczno-neutralny próbujący zmieścić każdego, kto nie lubi Netanyahu z przyczyn osobistych lub ideowych. I tak wygrała jednak ta pierwsza opcja. Rząd Benete i Lapide rozsypał się po niecałym roku urzędowania. Polityka wygrała z technokracją. Również te 17 miesięcy administrowania państwem przez ustępujący gabinet nie wprowadziło nowej jakości ani nie wyszło istotnie poza paradygmat narzucony przez poprzednika następcy. Czystka etniczna na terytoriach zachodnim brzegu bynajmniej się nie zatrzymała. Ba, utrzymał się trend wzrostu przemocy. W 2021 roku izraelscy żołnierze zabili na zachodnim brzegu 83 palestyńczyków, w tym 17 dzieci, więcej niż rok wcześniej. O 44% w stosunku do 2020 roku wzrosła również liczba ataków z użyciem przemocy ze strony osadników prowadzących do urazów lub uszkodzenia mienia ludności arabskiej. Od 2017 roku z roku na rok stale rośnie odsetek takich właśnie prowadzących do poważnych strat ataków wśród wszystkich agresywnych działań żydowskich osadników. W 2017 roku było to 32%, w 2021 roku już 54%. Ataki są wspierane przez izraelską policję i żołnierzy. Żołnierze coraz częściej towarzyszą atakującym osadnikom podczas ich aktów agresji, a policja między 2005 rokiem a 2019 rokiem umorzyła aż 91% spraw wnoszonych dotyczących osadniczej przemocy. Blok narodowy również przesuwa się na prawo. By wrócić do władzy, Netanyahu potrzebował upewnić się, że żaden głos oddany na prawicę nie zmarnuje się pod progiem wyborczym. Analogiczna sztuka zdecydowanie nie udała się Jairowi Łapidowi. Ledwie kilka promili zabrakło tak jednej z partii arabskich, jak wspomnianej lewicowej partii Merec. Lapid mógł sformować szerszą koalicję, ale mógł też po prostu obniżyć próg wyborczy, zanim zdecydował się na rozwiązanie parlamentu. Netanyahu wymusił więc koalicję na mniejszych ugrupowaniach narodowej prawicy. Tak powstała koalicja religijny syjonizm, w skład której weszły od nowa żydowska siła i dobroć. Najmniejsza z nich dobroć została założona przez grupę ortodoksyjnych rabinów uważających za priorytet walkę z agendą LGBTQ i obronę tradycyjnej rodziny. Na jej manifestacjach znajdziemy hasła takie jak Jerozolima nie jest miastem partnerskim Sademi. Koalicjanci będą teraz oczekiwać od Netanjahu uchylenia wprowadzonej przez rząd Bennetta Lapida ustawy zakazującej częstych wśród ortodoksów terapii mających leczyć z homoseksualizmu. Religijny syjonizm będzie też chciał zwalczać reformowany judaizm, uważany za zagrożenie dla tradycyjnej religii. Większym i najgłośniejszym medialnie podmiotem jest tu jednak żydowska siła. To w prostej linii kontynuacja kachanizmu, czyli ruchu rabina Meira Kahanego. Rabin Kehein opowiadał się m.in. za uczynieniem z Izraela państwa rządzonego żydowskim prawem religijnym, deportacją lub ograniczeniem praw nieżydów czy zakazaniem stosunków seksualnych Żydów z nieżydami. Był posłem w latach 1984-88, ale parlament zakazał mu ponownego startu. Kehein został zabity w USA w 1990 roku przez Egipcjanina. Jego oryginalna partia została zdelegalizowana w 1994 roku jako ekstremistyczna, gdy poparła przeprowadzoną przez swojego sympatyka Barucha Goldsteina masakrę 29 Palestyńczyków wystrzelanych podczas modlitwy w Meczecie. Przywódca żydowskiej siły Itemar Ben Gvir jako dziewiętnastolatek, wsławił się pokazaniem w telewizji emblematu marki skradzionego z samochodu premiera i rabina i słowami i dopadliśmy jego auto, dopadniemy i jego. Kilka miesięcy później dążący do pojednania z Palestyńczykami lewicowiec rabin został zabity w zamachu przez żydowskiego nacjonalisty. Ben -Gwir ma też w domu na ścianie zdjęcie wyżej wymienionego barucha Goldsteina, sprawcy masakry. Przez lata byli kachaniści funkcjonowali na kompletnym politycznym marginesie. Dopiero w 2021 roku Ben Gwir po raz pierwszy został posłem, a teraz zostanie już ministrem bezpieczeństwa publicznego, odpowiedzialnym między innymi za nadzór nad policją. Teoretycznie opowiada się on już za deportowaniem nie wszystkich, ale jedynie nielojalnych wobec Izraela Arabów, w tym niektórych arabskich posłów. W 2020 roku religijny syjonizm miał dwóch posłów, w 2021 roku siedmiu, teraz będzie miał czternastu. Koalicja zajęła w tych wyborach aż trzecie miejsce, zaraz za Netanyahu i Łapidem. Nowy rząd będzie więc zależny od radykalnych żydowskich nacjonalistów. Netanyahu staje się tym samym zakładnikiem Dina, którego wypuścił z pudełka, normalizując stygmatyzowany przez lata ekstremizm. Na kilka dni przed wyborami w mediach pojawiło się nagranie przywódcy religijnego syjonizmu i odnowy: Belazela Smotricha, gdy mówi, że Netanyahu to upatologiczny kłamca, który był gotowy dogadać się z Arabami z RAM, żeby utrzymać władzę. Smotrich mówi też, że oczywiście będzie kontynuował współpracę z Netanyahu, bo taki jest interes narodowy Izraela, ale że prędzej czy później biologia zadziała, a Netanyahu ustąpi miejsca młodszym. Źródłem wycieku był prawdopodobnie sam Smotrich, który chciał zebrać wszystkich chcących mieć gwarancję, że nowy rząd będzie autentycznie bezkompromisowy i konsekwentnie narodowo-religijny. Widać, że środowiska te myślą perspektywicznie, nastawiając się na stopniowe przejmowanie państwa i społeczeństwa. Charakterystyczne było też ich przelicytowywanie samego Netanjahu w zapowiedziach zablokowania procesu byłego przyszłego premiera. Religijny syjonizm żeruje również na wyborcach tradycyjnych partii religijnych ortodoksów. Przy tej sile staje się jednak dla nich partnerem bezalternatywnym. Ostatecznie poparcie dla Netanyahu i ortodoksów nie urosło. Urośli Smotrich i Ben Gwir. Wydaje się, że sporo z licznych dzieci ortodoksów głosuje ostrzej niż ich rodzice. Można się spodziewać, że w trakcie kadencji Netanyahu będzie się starał wykonać swój stary numer i poszerzyć koalicję o centrowego ganca, a tym samym zyskać większe pole manewru i przedstawiać się jako rozsądny głos środka. Stary nowy premier będzie liczył na to, że emerytowany generał będzie chciał wrócić do Ministerstwa Obrony po kilku-kilkunastu ponurych miesiącach w ławach opozycji. Pytanie jednak, czy Gang lub ktokolwiek inny rzeczywiście będzie zainteresowany w końcu Netanyahu zdążył już przez lata wciągnąć do współpracy i następnie oszukać dokładnie każdego żydowskiego polityka na lewo od siebie. Żeby numer się powiódł, Netanyahu musiałby też rozegrać przeciwko sobie Smotricha i Bengwira. Gang ma w końcu mniej posłów od religijnego syjonizmu. Jeśli dwaj liderzy religijnego syjonizmu będą jednak umieli podporządkować swoją osobistą rywalizację wspólnej wizji przesuwania Izraela na umowne prawo, czarna wizja redakcji Haaretz będzie coraz bliższa realizacji. Powyborczy komentarz tej najważniejszej gazety izraelskiej lewicy był zatytułowany Kahanizm wygrał. Izrael stoi w obliczu prawicowej, religijnej, autorytarnej rewolucji.